Hej moi kochani, witajcie w wyczekiwanym pierwszym odcinku drugiego sezonu Movie Star Planet od zera, jej! <laughs> Dzisiaj stworzymy sobie nowe konto o nazwie Easy Peasy. Razem z Angelą wybrałyśmy właśnie tę nazwę, ponieważ najbardziej nam się spodobała. Jest tylko jeden problem. Tę nazwę zaproponowały aż dwie osoby, jednak postanowiłam, że obu dam nagrodę, gdyż, jak już mówiłam, brałam też pod uwagę liczbę waszych głosów. Jeżeli chodzi o wspomnianą wcześniej nagrodę, to nadal nie mam pomysłu, ale proszę osoby z najlepszymi propozycjami o skontaktowanie się ze mną. Nie przedłużając, zacznijmy odcinek od stworzenia nowego konta. Może zróbmy tak, ja stworzę to konto i wrócę do Was za chwilę. Okej, konto stworzone. Czekajcie, coś się <laughs> chyba popsuło. Dobra, zalogowałam się jeszcze raz. Ogólnie to ja sobie te wszystkie ciuszki początkowe przetworzę lub komuś oddam, bo niezbyt mi się podobają i nie chcę ich mieć w szafie. Pixie nas oczywiście zaprosiła do znajomych, więc przyjmujemy. I co? Zacznę sobie może robić zadania, jakiś komplecik sobie <laughs> kupię z Izabeli, bo na razie mnie nie stać. No i najwyżej później się do Was odezwę.
Working you in overtime. Working you in overtime. Working you in overtime.
Get down!
Working you in overtime.
Okej, kochani, już jestem i właśnie dostałam pozdro. Żeby nie było, że źle przeczytam, to pozdrawiam Raven KWEN. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za pozdro i ogólnie prosiłaś mnie, żebym Cię pozdrowiła, więc pozdrawiam Cię, dawajcie jej prezenty, pozdra, grafy i w ogóle. Jak widzicie, mam już szósty level i 2313 Starcoins, więc w ogóle wow. Dziękuję wszystkim za pomoc, prezenty i tak dalej. Dobra, kochani, to już byłby koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli pod tym filmikiem będzie 150 łapek w górę, a będzie na pewno, to w tym tygodniu pojawi się kolejny. Chciałabym Wam bardzo podziękować za wszystkie bardzo, bardzo, bardzo ładne nazwy i za aż tyle wyświetleń. Dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka drugiego sezonu naszego Movie Star Planet od zera i zapraszam na inne filmy. Do zobaczenia w już drugim odcinku. Pa, pa!